Czas na dwieście siódmy odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Pía zaczyna rodzić przed terminem. Cruz z pogardą komentuje zachowanie Martiny i sytuację w jej rodzinie, ale Marquis szybko ją hamuje. Simona strofuje Salvadora. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście siódmym odcinku La Promesy, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście siódmy w czwartek, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w dwieście siódmym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Pía zaczyna rodzić przed terminem. Simona i Candela pomagają jej przygotować się do porodu. Cruz z pogardą komentuje zachowanie Martiny i sytuację w jej rodzinie. Petra ostrzega Feliciano, by nie ufał nikomu ze służby. Simona gani Salvadora za brak wdzięczności wobec bliskich, którzy chcieli mu pomóc.